Właśnie uruchomiłem gniazdko, inteligentne gniazdko na Wi-Fi. Mam podgląd. Mogę włączyć, wyłączyć, włączyć. Podłączyłem ładowarkę do telefonu i pokazuje mi tutaj ampery, waty, jakie jest napięcie w sieci. Co tu jeszcze jest? Zużycie, czas rzeczywisty. Co tu jest ciekawego jeszcze? Ok, cofamy się. No i teraz mam <clears throat> dwa urządzenia. Czyli po lewej stronie jest gniazdko 1, po prawej stronie mam zrobiony też gniazdko przy centralnym. I tam włączam i wyłączam właśnie za pomocą tego gniazdka nadmuch. Także dobra, teraz jeszcze jedno gniazdko montuję. Ok.